W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o takiej jednej z najczęstszych obaw przed startem budowy biznesu forever, biznesu sieciowego, a mianowicie nie mam znajomości. Powiemy dzisiaj o swoich doświadczeniach i pokażemy Ci inną perspektywę na tą konkretną obawę.
Ale zanim zaczniemy, zachęcamy do tego, żeby zostawić suba, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Cześć, tu Marcin Kasprzak.
I Ilona Bajorek. Witamy Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Głodni Sukcesu.
Jest to przestrzeń dla osób, które nie godzą się na przeciętność, które chcą od życia czegoś więcej i są gotowi na to zapracować.
Marcin, jestem bardzo ciekawa tego, co myślisz na ten temat, jeżeli ktoś mówi, no nie mam znajomości, nie mam do kogo pójść z takim biznesem, a przecież Ty budujesz ten biznes już od 10 lat.
Tak.
I Twoja lista nie kończy się. Co zrobić, żeby jednak mieć taką obfitość w tych kontaktach biznesowych? Jak tą listę budować i co mówisz osobom, które właśnie przychodzą z taką obawą?
O matko, wiesz co mi? Przede wszystkim mi się to w głowie za każdym razem nie mieści, że ktoś mówi, że ja nie mam znajomych, nie mam znajomości tylu, ja nie wiem, do kogo mam pójść z tym biznesem.
Mhm.
I wtedy uświadamiam tej osobie, że żyję na tym świecie no już tyle lat, 20, 30, 40 i czy żyły te osoby w piwnicy, zamknięte w piwnicy, bez kontaktów z ludźmi? No nie. Każdy z nas zna ogromne ilości osób, tylko my sami narzucamy sobie pewne ograniczenie i to dostrzegam, że bardzo często podchodząc do tego biznesu, jak myślimy, do kogo moglibyśmy pójść, ograniczamy się do grupki znajomych, z którymi mamy na co dzień kontakt.
Mhm.
A normalną rzeczą jest, że każdy z nas nie spotyka się z 1000 znajomych codziennie albo regularnie, bo jest to fizycznie niemożliwe. Każdy z nas ma jakąś malutką, malutką grupę swoich najbliższych przyjaciół, znajomych, z którymi utrzymuje codzienny kontakt. A w tym biznesie to nie o to chodzi, żeby tylko obracać się wokół tych najbliższych ludzi, tylko żeby otworzyć swoją głowę na to, że tak naprawdę my przez całe życie poznaliśmy mnóstwo ludzi.
Mhm.
My przez całe życie poznajemy też cały czas nowych ludzi i przeanalizowanie sobie tych kontaktów, otworzenie się na te kontakty, chociażby kontakty ze szkoły średniej, studiów, współpracowników, byłych współpracowników, kolegów z dawnej pracy. No po prostu mnóstwo, mnóstwo osób jest wokół nas. Mówi się, że za każdą jedną osobą stoi minimum 100, minimum 1000 kontaktów.
Mhm.
Więc to jest kluczowe, żeby tutaj otworzyć się na tą obfitość, bo to wcale nie jest powiedziane, że my mamy tylko ograniczać się do najbliższych znajomych, bo to jest, trzeba patrzeć na ten biznes długoterminowo. Ja zawsze mówię, no najbliższych znajomych ilu mamy?
Mhm.
5, 10, 15, 20 i co? I co dalej? Prawda? Więc tutaj musimy zmienić sposób myślenia, otworzyć się na obfitość i uruchomić tą swoją głowę, ten swój mózg do tego, żeby tak naprawdę usiąść, zastanowić się, być może wykorzystać pewne aktywatory pamięci. Ja bardzo lubię pracować z aktywatorem pamięci, czyli rzucenie jakiegoś hasła, które od razu w naszej głowie zaczyna szukać, nasz mózg od razu zaczyna szukać osób z tym hasłem związanych.
Mhm. Podasz przykład?
Typu, nie wiem, fryzjer, hasło, prawda?
Mhm.
Typu na przykład kuzynostwo, typu na przykład byli współpracownicy, prawda?
Mhm.
To są hasła, które narzucają, nie wiem, piekarz, człowiek sukcesu, uśmiechnięty, optymista i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I my nagle, o matko, a znam taką osobę, taką, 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 taką.
Mhm.
I to nie znaczy, że my, bo często ludzie mają taką blokadę, że ale to przecież ja z tą osobą nie mam kontaktu. To nie ma w ogóle znaczenia. Tu trzeba pierwsze otworzyć swoją głowę na obfitość, na to, żeby nasz mózg wiedział, że to jest niekończąca się historia. I tak jak wspomniałaś, ja jestem w tym biznesie 10 lat, ja mam poczucie, że jeszcze tych kontaktów jest tyle do przerobienia, w cudzysłowie powiem, że jeszcze z tyloma osobami nie rozmawiałem na temat możliwości, prawda?
Mhm.
Więc to jest kluczowe. Zmiana nastawienia, nauczenie się tego, bo to też jest pewna umiejętność, żeby nauczyć się tworzyć taką listę osób, z którym potencjalnie mogę współpracować, bądź może to być potencjalnie mój klient, prawda?
Mhm. Dokładnie.
Więc tak to wygląda.
I też mówi się o tym, że statystycznie nasz zespół, organizacja, którą będziemy budować, nie będzie zbudowana właśnie z tym gronem tych znajomych, których już teraz znamy dokładnie, tylko to będą też osoby, które dopiero poznamy.
Najbliższy, tak.
Muszę przyznać, Marcin, jestem też ciekawa, jak to u Ciebie wygląda. Muszę przyznać, że 90% osób, z którymi ja dzisiaj współpracuję, to są osoby, które ja poznałam dopiero w trakcie budowy tego biznesu. A u Ciebie?
Mhm. A u mnie, powiem szczerze, jakbym tak przeanalizował, to chyba też tak jest. Wszystkie osoby, które u mnie w zespole odnoszą sukcesy, to są osoby, których nie znałem wcześniej.
Mhm.
Jeszcze nie znałem ich, poznałem ich dopiero wtedy, kiedy byłem forever i
Mhm.
Tutaj zawsze to nie jest absolutnie reguła, bo są u nas osoby, które współpracują z mężem, z siostrą, z kuzynką i tak dalej, i tak dalej, z najbliższymi, więc to absolutnie nie jest reguła, że z najbliższymi się nie da, da się jak najbardziej.
Z siostrą sukcesy.
Tylko ja często mówię, że z tymi najbliższymi oni też są potrzebni po to, żebyśmy sobie poćwiczyli, żebyśmy te pierwsze kroki stawiali właśnie na najbliższych, żebyśmy do najbliższych zawsze można wrócić, zawsze można, jak popełnimy jakiś błąd, powiemy coś złego, nieodpowiedniego, czegoś nie będziemy wiedzieć i tak dalej, to nic się takiego nie stanie, bo przecież kuzynka sobie nie wiadomo czego o nas nie pomyśli, wręcz być może nam da jakiś fajny feedback, szczery, autentyczny, do tego, żebyśmy nad tym popracowali, nad tym.
Dokładnie.
I to jest właśnie też kluczowe tutaj, żeby tych najbliższych rodziny, pomimo tego, że statystycznie z nimi i tak nie budujemy tego biznesu, żeby ich nie pomijać.
Tak. I też mówi się o tym, że przecież skuteczna lista kontaktów, która jest w naszej branży, w marketingu sieciowym, no to to jest lista, która stale rośnie, do której my cały czas wracamy, z którą pracujemy, gdzie uzupełniamy tą listę, gdzie dodajemy nowe informacje, czyli wracamy do jakiejś osoby, odzywamy się do osób, z którymi być może już długo nie mieliśmy do tej pory kontaktu, ale to są też nowe osoby, które właśnie poznajemy i takie pomyślenie też o tym, tak jak mówisz, w kategoriach obfitości, gdzie ja mogę poznać ludzi, że przecież nas otaczają ciągle ludzie i w tym świecie offline'owym, bo to mogą być na przykład rodzice, dzieci, które chodzą z naszym dzieckiem do szkoły, do przedszkola.
Tak.
To mogą być jakieś grupy tematyczne, biznesowe, rozwojowe, kręgi kobiet, to mogą być jakieś właśnie takie na przykład spotkania mastermindowe, szkoleniowe. To może być i środowisko bardziej biznesowe, ale też zupełnie takie hobbystyczne, dokładnie tak.
Hobbystyczne.
Natomiast ja bym chciała też, Marcin, spojrzeć na to, że my mamy też do dyspozycji w dzisiejszym świecie świat online i żeby też tutaj dostrzec morze możliwości, bo jedno to jest cała sfera offline'owa i zauważcie, że my wcale nie musimy się decydować tylko na działania w świecie offline, tylko na działania w świecie online. Najlepiej złączyć te dwie sfery, bo świat online też nam daje taką skalowalność i też dotarcie do osób, które na przykład mieszkają na drugim końcu Polski, mieszkają gdzieś za granicą, bo być może masz rodzinę, przyjaciół, znajomych albo osoby, z którymi się znasz na przykład z Instagrama, które lubisz, które gdzieś tam się obserwujecie, rozmawiacie, które żyją w totalnie w ogóle zupełnie innym miejscu niż ty, w innym kraju i dlaczego do takich osób nie pójść, że my tutaj mamy niekończącą się tak naprawdę cały czas napływającą grupę osób, z którymi możemy się poznać, zapoznać, polubić i porozmawiać.
Tak, dokładnie, bo to chyba też nas dotyczy, bo oboje dołączyliśmy do Joasi, którą poznaliśmy przez Instagram, prawda?
Tak.
Obserwowaliśmy jej konto i nas urzekło i podjęliśmy decyzję, że chcemy z taką kobietą współpracować.
w świecie offline, prawda? Online.
Dokładnie.
Kobiety, której nigdy wcześniej na żywo nie poznaliśmy.
Dzisiaj ją znamy w świecie też offline'owym bardzo dobrze, natomiast początki to był ten świat online i nie ma co się też tak zamykać przed tym, tylko właśnie, że to jest miejsce, gdzie można poznawać nowe, fantastyczne osoby, z którymi być może gdyby nie było tego internetu, wcale byśmy się tak prędko nie poznali.
Tak. Ale wiesz co, w związku z tym, o czym mówimy, ta obfitość i tak dalej, to wiąże mi się z tym jeden temat taki szufladkowania. Nadaje się, nie nadaje. Że jak to, bo wiem, że bardzo często tworząc taką listę kontaktów, ludzie już sami, a nie, jej nie zapiszę, bo przecież ona jest bogata, ona nie potrzebuje pieniędzy, a nie, tej nie będzie stać na produkty, a nie, ta odnosi sukcesy w korporacji, to gdzie ona do biznesu sieciowego.
Tak.
Sami szufladkujemy tych ludzi, prawda? I to jest bardzo częsty, częsty błąd, żeby tutaj nie segregować, nie szufladkować, tylko dać prawo decyzji tej danej osoby. Ale powiedz mi, ciekawi mnie, bo my teraz jesteśmy tacy mądrzy, prawda? <laughs> Już z perspektywy wielu lat prowadzenia tego biznesu, ale jak to było u ciebie na początku? Czy ty szufladkowałaś, czy nie szufladkowałaś właśnie osób?
Faktycznie, wiesz co, pierwsza w ogóle moja myśl to okej, no to kogo ja znam, do kogo mogę z tym biznesem pójść? I były gdzieś tam osoby, gdzie czułam, że chętniej się z nimi skontaktuję na początku, a do innych miałam troszkę, wiesz, taki dystans, ale warto, Marcin, powiedzieć o tym, że ta lista, ona może też pełnić właśnie rolę psychologiczną, rolę statystyczną, czyli właśnie chodzi o to, żebyśmy mieli taką obfitość, patrząc na naszą listę, że my mamy dużo kontaktów, żebyśmy nie szufladkowali tych ludzi i wiadomo, że na początku będziemy się kontaktować tam, gdzie nas ciągnie relacja z tą osobą albo taki wizerunek tej osoby, że my chcemy z taką osobą budować biznes i my z taką osobą się na początku skontaktujemy, a nie z kimś, kto na przykład w naszym odczuciu jest jakiś może bardziej negatywny, tak? Ale chodzi też o taką rolę właśnie statystyczną, psychologiczną, że to jest dlatego też ważne. Poza tym nigdy nie wiemy, czy ta osoba nie będzie dla nas źródłem rekomendacji, że ona nam pokaże, z kim możemy się skontaktować, że ona nas zapozna. Ja taką miałam też sytuację, że zostałam zapoznana z inną osobą, która dzisiaj jest moją wspólniczką, jedną z takich właśnie wspólniczek, które naprawdę prężnie działają biznesowo i to jest też fajne. No i nigdy nie wiemy, czy ta osoba na przykład nie rozkocha się w produktach, nie będzie po prostu naszym klientem, stałym, ulubionym klientem i znowu może poleci ten biznes komuś z jej otoczenia, więc warto też o tym pomyśleć. Jak u Ciebie, Marcin, wyglądały te początki? Czy miałeś taką tendencję do szufladkowania może, że z tym się skontaktuję, z tym nie, albo nadaje się, nie nadaje?
Wiesz co, podejrzewam, ja już tak nie do końca, bo ja zawsze, ja miałem przede wszystkim ogromne przekonanie do tego, z czym idę do ludzi, więc wiedziałem, że ja idę z czymś naprawdę, naprawdę konkretnym, ale tak jak szukam w głowie i w pamięci, to Też miałem takie pewnego rodzaju blokady, że ta osoba, nie pójdę do niej, bo na przykład ma lepszy status społeczny, bo nie wiem, bo prowadzi większą firmę ode mnie, bo zarabia już duże pieniądze, prawda? Więc gdzieś tutaj coś takiego było. Niemniej jednak nie, ja pamiętam, że ja sobie po prostu pod każdym hasłem wypisywałem te imiona, jak pracowałem na narzędziach. W momencie, kiedy poznałem Forever Business Club, poznałem Asię, zobaczyłem te wszystkie webinary, które ona tworzyła. Ja pamiętam, że słuchając każdego webinaru od razu przychodziły mi osoby do głowy i ja po prostu od razu do tej osoby dzwoniłem. Ja zawsze dzwoniłem, rozmawiałem i mówiłem wprost. Kochana, myślę o tobie, słuchając takiego i takiego webinaru, od razu przyszłaś mi do głowy. Wiem, że być może już z tą osobą kiedyś rozmawiałem o Forever, jeśli tak to mówiłem, to wiem, że na tamten czas to nie było coś dla ciebie, ale chciałbym, żebyś zobaczyła perspektywę Asi, inną perspektywę, nie wiem, chociażby łączyło ich na przykład wspólny zawód, bankowość, prawda? Więc ja tutaj myślę, że od samego początku, tak ciężko mi się wrócić tą pamięcią do 10 lat, czy szufladkowałem, czy nie. Gdzieś to tam podprogowo pewnie tak, ale staram się nie szufladkować ludzi, bo ludzie sami się zaszufladkują, prawda?
Czy będą chcieli tak dorobić sobie, być klientem, czy właśnie takim kluczowym partnerem biznesowym?
Tak. Mhm. Ja zawsze mówię, że tutaj trzeba dać prawo wyboru, prawo decyzji, bo zawsze my nie wiemy, co jest po drugiej stronie tego ekranu, że z pozoru może być to człowiek sukcesu, a tak naprawdę może być to osoba, która okej, odnosi pozornie sukces, ale jest bardzo zestresowana, jest zapracowana, nie ma totalnie czasu dla siebie, dla swoich bliskich i okazuje się, że ona nawet nie wie o istnieniu takiego biznesu, który mogłaby robić i który dałby jej.
Tak. Albo słyszała o firmie, ale w ogóle nie wie, jakie to są możliwości, bo jej nikt nie pokazał, a na przykład zna tylko produkty.
Dokładnie, dokładnie.
Ale powiem Ci, że faktycznie ja też tak miałam, że ja na początku, kiedy pierwszy raz w ogóle ktoś do mnie przyszedł z marketingiem sieciowym, to jeszcze nie była firma Forever, to też moja sytuacja na tamten moment była taka, że ja nie szukałam zmiany.
Dokładnie tak.
Nie chciałam, wiesz, zmieniać tamtej sytuacji. Ja byłam na etapie zakładania swojej tradycyjnej firmy i to nie był ten moment. I często się mówi o tym, że nasze życie zmienia się w perspektywie na przykład 6 miesięcy, że okej, dzisiaj ktoś Ci powie, że nie, wiesz co, to nie dla mnie, nie na teraz, ale za pół roku może już bardzo być właśnie to teraz.
Mhm. Mhm.
U mnie też się tak zadziało, więc nie ma co też skreślać osób, przekreślać albo podejmować za nich decyzje, bo my nigdy nie wiemy, co u tej osoby i ja się dzisiaj cieszę, że mi nikt nie odebrał tej szansy, tylko że ja mogłam usłyszeć o tych możliwościach i mogłam sama zdecydować, czy ja chcę po prostu czerpać z tych możliwości.
Mhm. Dokładnie. I tu takie hasło, które często powtarzam, mi się nasuwa. Nie baw się we wróżkę, prawda?
Tak.
Bo często mówimy sobie, nie, to ta na pewno mi powie nie. I w praktyce, jak u ciebie, to właśnie, to chyba i u ciebie, i u mnie, u każdego z naszych ludzi z zespołu, prawda?
Tak. Jak bardzo możemy się mylić, no nie? Tak, tak, tak. Tak.
To jest te pewniaki Zawsze jest na nie, a te osoby, po których byśmy się nie spodziewali, okazuje się, że oni są bardzo zainteresowani tematem. Więc tutaj...
No i też warto pamiętać o tym, że powody wystartowania z biznesem Forever, w ogóle dołączenia do biznesu Forever są różne. I to, że na przykład nasz powód był taki, że chcieliśmy zarabiać konkretne pieniądze, to dla kogoś ten powód może być taki priorytetowy inny, czyli ktoś może chcieć sobie dorobić do budżetu domowego 500 zł, a niekoniecznie chcieć zarabiać 5-6-cyfrowe kwoty. Ktoś chce totalnie odmienić życie, a inna osoba będzie po prostu chciała czerpać z produktów, być klientem, wesprzeć zdrowie swoje, swojej rodziny, albo po prostu brać udział w szkoleniach, mieć dostęp do tej genialnej społeczności i z tego czerpać siłę i taką, wiesz, swoją moc.
Albo po prostu też zarabiać duże pieniądze, tak samo duże jak zarabia do tej pory, ale mieć inny lifestyle, prawda?
Tak, tak. Dokładnie. Więc tych powodów naprawdę może być sporo. Tutaj mówimy mniej więcej właśnie o tych takich najczęstszych, więc warto otworzyć swoją głowę, warto myśleć tą energią obfitości, że ci ludzie są, że po prostu nas otaczają. Poza tym dzisiaj, Marcin, mam takie przekonanie, że to już nikogo nie dziwi i wręcz na odwrót dziwi, jeżeli my nie mamy jakiejś alternatywy, jakiejś drugiej nogi finansowej, że czasy się tak zmieniają, że teraz czymś normalnym jest, że my po prostu chcemy mieć tak, coś oprócz etatu, coś oprócz biznesu tradycyjnego, że my chcemy tej niezależności, że my chcemy czegoś, co jest dopasowane do tych czasów, co jest w trendach, więc naturalnym to jest, że naprawdę rynek się zmienia i warto jest otworzyć głowę i nawet jeżeli nam się wydaje, że ta osoba to już jest ustawiona, w ogóle nic nie potrzebuje, nigdy nie wiemy, co się dzieje w jej głowie.
Mieć chociaż dwa źródła dochodów, prawda? Dokładnie. A jeszcze chciałbym Cię zapytać, no bo tak mówimy, jakie to listy kontaktów i tak dalej, ile tych ludzi, a ile tych ludzi tak naprawdę potrzebujemy, żeby zbudować takie prężnie działającą organizację, biznes, żeby zarabiać te chociażby pięciocyfrowe kwoty.
No właśnie, super temat, Marcin, dlatego że czasami nam się wydaje, że ja tych osób potrzebuję po prostu tłumy, tysiące, miliony, a prawda jest taka, że my potrzebujemy 5 kluczowych osób, które tak jak my poważnie potraktują ten biznes i z nimi zbudujemy ten biznes, więc chodzi tutaj, zobaczcie, o 5 kluczowych osób, natomiast jest to statystyka, prawda, że to nie będzie 5 pierwszych osób, do których się odezwiemy, stąd właśnie takie otworzenie głowy, potrzeba tej listy, budowanie tej listy, bo jednak to będzie statystyka. Jak, Marcin, czujesz temat tej statystyki?
Jak najbardziej zgadzam się tutaj z Tobą, bo początkowo, nawet ja bym nawet powiedział, od 3 do 5 osób potrzebujemy, prawda?
Tak.
Że od 3 do 5 osób, które faktycznie potraktują to serio. W kolejnym roku, bo to też jest pułap, prawda, że chcemy dojść do tego, żeby mieć 10 takich niezależnych osób, które my zaprosimy bezpośrednio do współpracy, które będą tak samo mocno chciały jak my, które będą się rozwijać i tak dalej, bo statystyka, no to jest oczywiste, prawda, że pomimo tego, że ktoś nawet do nas dołączy, dzisiaj powie tak, dobra Ilonka, zamów mi pakiet startowy, nie wiemy, co z tą osobą się stanie, czy ona nie zatrzyma się, czy być może nie wydarzy się coś w jej życiu, nawet jeśli to jest taka osoba, która wiemy, że osiągnęłaby tu spektakularne efekty, ale nie wiem, sytuacja życiowa nie pozwala jej na dany moment mocniej się zaangażować, prawda?
Tak. Mhm. Mhm.
Więc tutaj też zadziała statystyka, że ileś tych osób będziemy mieć, ale żeby te 3 do 5 osób na samym początku było zaangażowanych, które razem z nami będą ten biznes budować, bo tutaj najważniejsza jest duplikacja. I to nie o to chodzi, żebyśmy mieli tłumy, tylko my 3 do 5 osób i te osoby też od 3 do 5 osób. I te kolejne osoby też od 3 do 5 osób. I tu dzieje się magia. To jest ta potęga marketingu sieciowego, prawda? Że tutaj nie trzeba tłumów, bo to nie o to chodzi.
Mhm.
Przecież nasz plan marketingowy co mówi? Jak ja patrzę na plan marketingowy i który mówi, że żeby zostać tak zwanym diamentowym menadżerem, uwaga, diamentowy menadżer statystycznie zarabia około 300-400 tysięcy złotych miesięcznie, wystarczy mieć, uwaga, 25 osób, kochani, 20 tylko 5 osób, które potraktują to serio i postanowią, że też chcą zostać menadżerami, też chcą budować swoją organizację, swój biznes.
Mhm. Mhm. Mhm.
25, nie 2,5 miliona.
Dokładnie.
25 osób zaangażowanych w ten biznes na 100% daje nam dochód rzędu 300 tysięcy miesięcznie.
Dokładnie. Mhm. Mhm. Tak.
No hello, to właśnie to pokazuje tą niewiarygodność i tu, że tłumów nie potrzeba, ale trzeba umiejętnie wyszukiwać te osoby.
Tak. Mhm.
Przede wszystkim szukać osoby, które chcą, prawda? Które szukają. Nie każdego, bo to nie o to chodzi. Tu nie chodzi o sztukę, że o dobra, kup pan pakiet, prawda?
Mhm.
I co z tego, bo to chodzi o to, żeby te osoby kupiły pakiet startowy i coś z tym zrobiły.
Dokładnie.
W najgorszym przypadku, żeby chociaż zostało lojalnym klientem, prawda? Bo to też jest istotne, bo też taką bazę lojalnych klientów budujemy, ale chodzi o to, żeby znaleźć te perełki, prawda?
Mhm. A jeszcze, Marcin, mi się nasuwa takie pytanie. No dobrze, ktoś powie, no ale wiesz, Marcin, ja nie mam tylu znajomości, ale okej, już wiem, że trzeba się otworzyć na obfitość, że będę budować, poznawać, budować listę kontaktów, poznawać nowe osoby.
No.
A co jeżeli ja jestem introwertykiem? To czy ja mam szansę w ogóle w tym biznesie zbudować ten biznes?
Mhm.
No bo ten brak znajomości może się kojarzyć właśnie z osobami, które jednak wolą, wiesz, takie zacisze domowe, wolą jednak spędzać czas bardziej samemu, że to nie są osoby, które pójdą, wiesz, cały czas w gronie znajomych, będą spędzać czas na imprezy, gdzieś tam wychodzić sobie, tylko wolą tak, wiesz, spokojnie. To czy te osoby tutaj się odnajdą?
Mhm. <laughs> No powiem Ci szczerze, że zdecydowanie tak, bo za każdym razem, kiedy mamy nasze eventy, kongresy i wychodzą osoby, które odbierają już ten ten ważny, najważniejszy awans, czyli awans na menadżera, kluczowy, tak, od którego zaczyna się przepiękna przygoda, to zazwyczaj co te osoby mówią?
Kluczowy, tak.
<laughs> Że wiecie, ja to w zasadzie jestem introwertykiem, introwertyczką, ja się wstydzę, ja jestem nieśmiała i tak dalej, więc
Tak. Bardzo często słyszymy tego typu historie, no nie?
tak, tak.
Dokładnie.
Każdy tutaj znajdzie swoją przestrzeń, w której będzie czuł się dobrze, znajdzie swój sposób docierania do innych ludzi i to też jest cudowne, że tutaj ekspresyjne osoby będą trafiać do innych osób, a te spokojne, gdybym ja poszedł ekspresyjny, choć może nie jestem aż tak bardzo, ale do bardzo spokojnej osoby, to ja bym ją pewnie przeraził.
Tak. I swój sposób.
Ale jeśli taka introwertyczka pójdzie do takiej osoby, no to jest wielce prawdopodobne, że zaufają sobie, polubią się i będzie im się dobrze współpracować razem. Także tutaj jak najbardziej tak, jak najbardziej tak.
Dokładnie. Dokładnie. Tym bardziej, Marcin, że wiem, że są różne sposoby i zobacz, można ten biznes budować właśnie przy kawie, dzwoniąc do kogoś, rozmowy telefoniczne, spotykając się offline'owo i być właśnie w takiej energii. A wiem, że są osoby, które piszą z ludźmi, które się gdzieś tam nagrywają, głosówkowo działają, które wykorzystują tą przestrzeń online'ową, bo ona daje im też takie poczucie takiego w pewien sposób bezpieczeństwa, więc to jest, myślę, też takie, tak, dokładnie, dokładnie.
Tak. Że są w swoim zaciszu, że z własnego zakątka domowego.
Że można to robić naprawdę na wiele sposobów i myślę, że to jest piękno tego biznesu, że mimo, że mamy taką strategię, która jest duplikowalna, czyli może jej używać każda osoba, ekstrawertyk, introwertyk, to jednak każda z tych osób może te same zadania w ramach tej strategii wykonywać w takim własnym stylu.
Ale kochana, jeszcze taka jedna myśl mi się nasuwa, jak o tych listach kontaktów, o znajomych mówimy, to też bardzo często słyszę, że moi znajomi czy moje otoczenie nie będzie zainteresowane. Ja nie znam osób, które by były zaciekawione. I bardzo często to jest, zanim w ogóle <laughs> poznamy ten temat, zgłębimy temat, to ja zawsze wtedy zadaję pytanie, ale to nie znasz osób, które chcą zarabiać więcej pieniędzy? Nie znasz osób, które chcą zmienić swoje życie, którym jest niewygodnie, które nienawidzą swojej pracy, które chciałyby rzucić etat? Nie znasz takich osób? Nie znasz osób, które chcą się rozwijać, które chcą sięgać po swoje marzenia? A już tak wraca, jeśli byśmy do tego pod kątem produktów czy też klientów podeszli, to nie znasz osób, które myją zęby, używają dezodorantu, <laughs> mydła?
Śmieję się, dokładnie, ale zobacz, Marcin, jakie fajne podejście.
Przecież to jest tak po prostu, przecież to wtedy mamy cały świat u swoich stóp.
Tak. Tak. I nie ma ograniczeń. I to jest to, że my patrzymy przez pryzmat potrzeb ludzi, a nie takiego pomysłu naszego na ich życie, no nie?
Dokładnie, dokładnie tak.
Tak.
Nie na darmo firma stworzyła taki produkt, który jest używalny, który jest codziennego użytku, który jest dla każdego, od maluszka do staruszka, prawda?
Tak.
Że tutaj mamy cały świat u swoich stóp.
I tak samo produkt, jakim jest plan marketingowy, że tutaj ten plan znajdzie swoich odbiorców w postaci i mamy, która chce sobie dorobić do domowego budżetu, wychowując w domu dzieciaczki, ale będzie też przedsiębiorca, który chce mieć alternatywę dla swojego biznesu, który chce mieć po prostu biznes, który da mu wolność, bo na przykład czuje, że ma już dość zatrudniania pracowników, ciągłych właśnie stresów związanych ze swoją firmą i tak dalej, że tutaj naprawdę każdy znajdzie swoje miejsce, tylko trzeba zobaczyć, jakie mamy możliwości przed sobą, więc myślę, że warto też spojrzeć w ten sposób na to.
Dokładnie tak. Tak. Dokładnie tak. Mhm. Matko, matko, może nie matko, ale <laughs> kochana, co? Wyczerpaliśmy chyba temat, prawda?
Tak, wierzę, że pokazaliśmy nową perspektywę na tą myśl, która nas często ogranicza, że ja nie mam znajomości, no to się nie nadaje, nie zbuduję tego biznesu, nic bardziej mylnego. Warto spojrzeć na to jako na umiejętność budowania listy kontaktów, budowania takiej bazy osób, do których chcemy pójść z pokazaniem możliwości, z pokazaniem produktów, biznesu, no i warto po prostu nie decydować za kogoś.
Oczywiście, zgadzam się i podpisuję się w 100% pod tym, co powiedziałaś.
Dziękujemy bardzo za dzisiaj. Zachęcamy, żeby koniecznie zasubskrybować ten kanał, dlatego że przed nami jeszcze dużo wartościowych odcinków, które chcemy dla Ciebie nagrać, więc jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, to nie przegapisz żadnego z nich.
Dokładnie. A dzisiaj dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.